Rząd chce przejąć Carrefoura. Ministerstwo Rolnictwa dało zielone światło Krajowej Grupie Spożywczej na zakup sieci, której pozbywają się Francuzi. Problem w tym, że KGS sama prognozuje gigantyczne straty i nie ma doświadczenia w handlu. Zatem czy rząd utopi miliardy ze skarbu państwa w narodowym hipermarkecie? Do tego kapitał przestał płynąć do Polski. Napływ zagranicznych inwestycji w 2024 spadł aż o 55%. Dlaczego inwestorzy nagle wcisnęli hamulec? Miliard dolarów dla Netflixa. Tyle wygenerował serial Stranger Things, którego nowy sezon bije wszelkie rekordy. Serwery giganta nie wytrzymały premiery. Tymczasem sztuczna inteligencja zaczyna zamykać drzwi do kariery juniorów. Bezrobocie wśród młodych gwałtownie rośnie, a firmy rezygnują z rekrutacji. Czy papier z wyższej uczelni i trochę chęci już nie wystarczą? W programie Orka rząd wybrał szwedzkie łodzie podwodne A26 za ponad 10 miliardów złotych. Czy nasza marynarka po 30 latach wreszcie odbuduje potencjał bojowy? Ciekawi? Sprawdźmy to!
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i serii informacyjnej BizWeek, gdzie dostajecie najważniejsze wieści ze świata biznesu, finansów i geopolityki. Liczę na niewielką inwestycję w postaci łapki w górę pod materiałem i ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Koniec pracy dla juniorów? Sztuczna inteligencja powoli zamyka drzwi do kariery. Nie wiem jak wy, ale ja coraz częściej trafiam na tego typu filmy.
Dzisiaj krótko o tym, jak człowiek z wyższym wykształceniem szuka pracy w Polsce. Będzie ciekawie. Jestem tak naprawdę bezrobotny od lutego, ale CV zacząłem wysyłać jeszcze w grudniu. Mija 265 dzień tego roku. I średnio wysyłałem po 15 CV dziennie. To jest prawie 4000 CV wysłanych do tej pory i do tej pory nie mam pracy. Więc pomimo tego, że prawie dwukrotnie już wyczerpałem pulę ofert, które są na Rocket Jobs oraz Pracuj.pl, no to dalej jestem w dupie.
Ja osobiście wysłałam dosyć sporo tych CV do miejsc, które myślałam, że na luzie się dostanę, bo moje CV jest dosyć fajne, w sensie jestem dosyć mocnym kandydatem. Nikt się, słuchajcie, do mnie nie odezwał. Nikt.
Rzeczywiście nie wygląda to najlepiej, zwłaszcza że nie jest to pojedynczy przypadek wśród młodych. Do tego problemu mainstream też dorzuca swoje trzy grosze w postaci krzykliwych nagłówków. Bez pracy już co siódmy młody Polak. System edukacji nie nadąża za rynkiem pracy. Nie ma pracy dla młodych. Najszybszy wzrost bezrobocia. Pytanie więc, czy rzeczywiście jest aż tak źle? Eurostat podaje, że w Polsce bezrobocie wśród młodych do 25 roku życia wynosi niecałe 13%, czyli nadal w tej kategorii jesteśmy poniżej średniej Unii Europejskiej. W połowie roku było jednak widać skokowy wzrost bezrobocia, a przez moment Polska była nawet liderem wzrostu bezrobocia wśród młodych w Europie. I to mimo okresu wakacyjnego, gdzie młodzi ludzie szturmem ruszają do pracy sezonowej. Po raz pierwszy w zeszłym roku dobiliśmy do dwucyfrowego wyniku bezrobocia w tej kategorii wiekowej, ale obecny rok znacząco pogłębia ten problem. Pytanie więc, dlaczego to wyzwanie nagle wróciło do Polski i w zasadzie co takiego się zmieniło? Problemem wcale nie jest to, że młodzi ludzie nie chcą pracować, czy też ilu ludzi traci pracę, tylko to, że trudno jest ją dzisiaj w ogóle znaleźć. A zapowiada się, że będzie jeszcze trudniej. Według raportu Grant Thornton liczba ogłoszeń o pracę w sierpniu spadła w największych miastach o 13%. To naprawdę duży spadek, zatem dlaczego firmy przestały nagle rekrutować? Bo w wielu biznesach nie potrzeba już ludzi na stanowiskach juniorskich. Często wystarczy już dobrze skalibrowany asystent AI i ten efekt będzie się jedynie pogłębiał. Rewolucja dzieje się na naszych oczach, a studia niestety do tego nie przygotowują. Dziura na rynku pracy dla ludzi bez doświadczenia będzie się jedynie poszerzać, bo wszelkie proste i powtarzalne zadania przemieli dla nas ChatGPT i spółka. I to nie za miesięczną pensję, tylko za śmieszne parę dolarów za subskrypcję. Oczywiście to nie oznacza, że młode pokolenie jest skazane na bezrobocie, ale zdecydowanie kończy się era łatwego wejścia na rynek. Samo klikanie w klawiaturę i dyplom wyższej uczelni to już za mało. Można oczywiście olewać warunki rynkowe i działać tak, jakby wszystko było po staremu, ale nie jest i już nigdy nie będzie. Ale oprócz potencjalnie negatywnych zjawisk trzeba też pamiętać, że tam, gdzie pewne drzwi się zamykają, inne się otwierają. Paradoks sytuacji polega chociażby na tym, że popyt na typowych juniorów spada, ale popyt na kompetencje związane z AI rośnie wręcz lawinowo. Pewien Szwed jest tego doskonałym przykładem.
Gabriel Peterson, który rzucił liceum w Szwecji, a teraz pracuje jako badacz sztucznej inteligencji w OpenAI, twórcach czata.
Gabriel Peterson, a high school dropout from Sweden, who now works as an AI research scientist at OpenAI, creators of ChatGPT.
Zawsze myślałem, że jestem za głupi.
I always thought I was too dumb. I met a programmer once.
Raz spotkałem programistę i byłem nim tak zafascynowany.
I was so starstruck. I was sleeping on couch pillows that I found in like the common room.
Spałem na poduszkach z kanapy, które znalazłem w części wspólnej. Firmy chcą po prostu zarabiać pieniądze.
Companies just want to make money.
Pokaż im, jak zarobić, że potrafisz kodować, a cię zatrudnią.
You show them how to make money, that you can code, and they'll hire you.
Pracodawcy w Polsce oczekują, że młodzi będą nie tylko odporni na automatyzację, ale będą umieć wykorzystywać te narzędzia w praktyce. Firmom obecnie bardziej opłaca się przeszkolić obecnego pracownika z sztucznej inteligencji niż tworzyć nowe etaty i ciężko się temu dziwić. Dlatego młode pokolenie powinno jak najszybciej zaprzyjaźnić się z AI i uczyć się automatyzacji procesów. Wtedy nie wchodzimy do firmy jako trybik, tylko jako człowiek od optymalizacji skostniałych struktur. Tych zmian niestety nie da się już powstrzymać, więc proponując firmie zakres obowiązków, który stanowi dla nich niepotrzebny koszt, nie zwojujemy rynku pracy. Młodzi ludzie będą zmuszeni do myślenia jak przedsiębiorcy, a być może w konsekwencji wielu z nich stanie się przedsiębiorcami. Bo trudny rynek pracy może ich po prostu masowo na tą ścieżkę wypchnąć. Kto wie, może w wyniku tych przemian powoli kończy się też era etatu jako sposobu na życie. Chętnie dowiem się, jaka jest wasza perspektywa na rolę młodych w waszych biznesach i jak to pokolenie samo widzi się na rynku pracy. Zamiast sprzedawać swój czas za pieniądze, co jest najprostszym rozwiązaniem, trzeba będzie lepiej przemyśleć, co mogę wnieść do firmy oprócz swojego czasu. Jakie kompetencje, jakie luki mogę załatać, co mogę ulepszyć i jaką wartość ma mój czas jako jedyna waluta, której nigdy nie odzyskam. Warto zadać sobie jedno kluczowe pytanie. Ile tak naprawdę kosztuje godzina naszego życia? Zauważyłem, że bardzo łatwo jest nam się przyczepić do małych wydatków, typu kawa na mieście, czy na przykład kolejny abonament za 29 zł. Natomiast kompletnie pomijamy to, że codziennie przepalamy godzinę, dwie czy nawet trzy na rzeczach, które spokojnie można byłoby oddelegować. U mnie kalkulacja jest prosta. Przy takim trybie pracy i tylu biznesach nie mogę wiecznie sam przygotowywać sobie posiłków. To jedna z pierwszych rzeczy, które opłaca mi się oddać komuś. Nie mogę też ciągle stołować się w restauracjach, bo po pierwsze to sporo kosztuje, a po drugie sama logistyka też zajmuje czas. I tutaj pojawia się Maczfit, czyli catering dietetyczny na chłodniejsze, zabiegane dni. Listopad to już klasyk. Ciemno, zimno, ponuro, człowiek wraca do domu zmęczony i ostatnią rzeczą, o której pomyśli, jest gotowanie. Zresztą ja w ogóle unikam siedzenia w kuchni. Jak to mawiał mój ojciec, odkąd wróżka przepowiedziała mi śmierć w kuchni, to ja się tam nie zbliżam. Tą zasadę akurat odziedziczyłem, dlatego gotowe i sensownie zbilansowane posiłki pod drzwi to dla mnie po prostu bajka. Dzięki temu nie muszę zbyt często robić zakupów, stać w kolejkach ani gotować, więc oszczędzam naprawdę mnóstwo czasu. Co równie ważne z punktu widzenia portfela, w tym miesiącu Maczfit przygotował dla nas kod rabatowy, praktycznie 33. Domyślacie się pewnie, co to oznacza. Aż 33% zniżki na catering dietetyczny Maczfit. Wystarczy wpisać nasz kod przy zamówieniu na stronie, którą podlinkowałem Wam w opisie filmu. Pamiętajcie, że Maczfit ma różne rodzaje diet i kaloryczności. Możecie dopasować ją pod swoje potrzeby i własny styl życia. A jeśli chcecie wycisnąć z promocji jeszcze więcej, to Maczfit ma grupę na Facebooku, gdzie macie dodatkowe okazje. Link do grupy i specjalny kod praktycznie 33 zostawiam w opisie filmu. I serdecznie zapraszam do ścieżki oszczędności czasu i energii, która dla wielu z Was może przełożyć się na większą efektywność i jakość życia. Tak jak to miało miejsce w moim przypadku. Potężny spadek inwestycji. Kapitał płynie do Europy, ale omija Polskę.
Wydaje się, że zagraniczni inwestorzy nagle zamknęli kurek z kapitałem. W 2024 roku napływ zagranicznych inwestycji do Polski spadł aż o 55%, z ponad 125 miliardów do zaledwie 56,5 miliarda złotych. Luka wynosi więc około 70 miliardów złotych, które po prostu do nas nie wpłynęły. W efekcie udział inwestycji BIS w PKB Polski skurczył się o ponad połowę, spadając z 3,7% do zaledwie 1,6%. Zatem co się stało, że inwestorzy tak gwałtownie wcisnęli hamulec? Naszymi największymi inwestorami pozostają wciąż Niemcy z kapitałem wartym 265,4 miliarda złotych, Stany Zjednoczone 121 miliardów złotych i Francja 114,1 miliarda. I to właśnie nasi sąsiedzi są głównym winowajcą tej sytuacji. Skoro oni złapali zadyszkę, to my również to odczuwamy. Wielokrotnie mówiłem wam, że nasza gospodarka i gospodarka niemiecka są ściśle ze sobą związane. Ale to tylko część obrazka. Globalna gospodarka zwalnia, a świat dzieli się obecnie na geopolityczne bloki, gdzie firmy wolą inwestować w swoich przyjaciół, czyli w tak zwany friendshoring, często omijając przy tym Europę Wschodnią. Dodatkowo zagraniczne firmy nie tylko nie brały nowych kredytów na rozwój w Polsce, ale wręcz masowo spłacały stare zobowiązania. Najbardziej boli jednak paradoks całej sytuacji. W czasie, gdy Polska notowała historyczny spadek, Europa jako całość niemal podwoiła napływ BIS, przyciągając przy tym niemal 300 miliardów dolarów. Innymi słowy, mimo wszelkich problemów, jakie ma obecnie Europa, kapitał płynął na nasz kontynent szerokim strumieniem, ale jednocześnie omijał Polskę szerokim łukiem. Stranger Things, czyli ponad miliard dolarów dla Netflixa. O tym serialu słyszał już chyba każdy. To kultowa produkcja jednej z największych platform streamingowych na świecie. W Bydgoszczy na jego cześć postawili nawet ostatnio specjalny reklamowy przystanek. Obecnie za sprawą długo wyczekiwanej piątej części serialu mówią o nim wszyscy, więc my również dorzucimy swoje trzy grosze. Zwłaszcza że na tej popularności robi się naprawdę ogromne pieniądze. Kiedy w nocy z środy na czwartek udostępniono pierwsze odcinki nowego sezonu, serwery Netflixa omal nie wybuchły. Oczywiście nieco przesadzam, niemniej jednak nie wytrzymały obciążenia i przez kilkanaście minut firma walczyła, aby podnieść ich wydajność i przywrócić platformę do użytku. Przypominam, że Netflix i tak postanowił dawkować napięcie i podzielił serię na trzy części. Pierwsze cztery odcinki pojawiły się w czwartek 27 listopada w amerykańskie święto Dziękczynienia. Następne trzy pojawią się w święta 26 grudnia, a finałowy odcinek ukaże się w nowy rok. Zapytacie, po co to wszystko? Oczywiście, aby zrobić na tym jak największy hype i biznes. Dla Netflixa kultowy Stranger Things to przecież kura znosząca złote jajka. Firma Parrot Analytics szacuje, że serial przyciągnął 2 miliony nowych subskrybentów i od 2020 Sam wygenerował ponad miliard dolarów przychodów. To dlatego każdy nowy sezon był coraz droższy. W czwartym Netflix wydał już 30 milionów dolarów na nakręcenie pojedynczego odcinka. Za całość w sumie platforma zapłaciła więc 270 milionów dolarów, co czyni go jednym z najdroższych sezonów serialu w historii telewizji. Więcej kosztowało tylko nakręcenie odcinków serialu Władca Pierścieni – Pierścienie Władzy, bo aż 58 milionów dolarów za jeden oraz serialu Cytadela 50 milionów dolarów za sztukę. Piąty sezon Stranger Things ustanawia pod tym względem nowy rekord. Netflix nie potwierdza, ile kosztował ostatni odcinek, ale na początku października serwis PAK poinformował, że Netflix wydał od 50 do nawet 60 milionów dolarów za każdy z 8 odcinków. Więc koszt produkcji tego sezonu to prawie pół miliarda dolarów. Niemal dwa razy wyższy niż w poprzednim sezonie, czyli prawdziwe szaleństwo. Dlatego mocno prawdopodobne, że na tym wcale się nie skończy. Obstawiam, że Stranger Things nie umrze z piątym sezonem. Pamiętajmy, że Gwiezdne Wojny też zaczęły się od jednego filmu, a wypączkowały nie tylko do kolejnych filmów, ale też i seriali takich jak The Mandalorian czy Andor. Jak obstawiacie, czy Stranger Things też stanie się wielomiliardową franczyzą jak Gwiezdne Wojny czy Harry Potter? Koniecznie dajcie znać w komentarzu i podzielcie się swoimi wrażeniami, jak już obejrzycie. Początek odbudowy polskiej marynarki wojennej. Dlaczego Polska wybrała szwedzkie okręty? Można powiedzieć, że doszło w końcu do wiekopomnej chwili. Polska marynarka czekała na decyzję o nowych okrętach podwodnych prawie 30 lat. W tym czasie nasza jedyna jednostka podwodna, czyli ORP Orzeł, zdążyła się już zestarzeć i to do granic użyteczności. Ostatnio nasz jedyny podwodny Orzeł odmówił nawet posłuszeństwa. Ale w końcu coś w tym temacie ruszyło. 26 listopada rząd poinformował, że to Szwecja dostarczy Polsce 3 nowe okręty podwodne typu A26 Blekinge. Wartość tego kontraktu przekracza 10 miliardów złotych, dlatego konkurencja była naprawdę zacięta. 6 krajów walczyło o to zamówienie. Dokładniej Niemcy, Włochy, Francja, Hiszpania, Korea Południowa i właśnie Szwecja. Koreańczycy rzutem na taśmę wyciągnęli nawet asa z rękawa i zadeklarowali nieodpłatne przekazanie Polsce okrętu podwodnego już w roku 2027. I to po kompletnej modernizacji i gotowego do działania. To oznaczałoby, że Polska do 2035 mogłaby mieć nie 3, a nawet 4 okręty podwodne. Można powiedzieć, że chcieli nas kupić na wielopak, trochę jak w Żabce, weź 3, a czwarty masz gratis. Mimo to jednak przetarg wygrali Szwedzi.
Dlaczego akurat oni? Według ministerstwa jako jedyni spełnili wszelkie wymogi marynarki wojennej. A26 to jednostka niemal idealnie skrojona pod Bałtyk. Cicha, nowoczesna, zdolna do długotrwałego zanurzenia bez konieczności wynurzania się. Prawdopodobnie na wygranej zaważyła też cena, bo to, co stanowi pewną słabość szwedzkiej oferty, czyli napęd starszej generacji, klasyczne baterie, no i kadłub ze zwykłej stali, jest jednocześnie jej siłą. Przekłada się to bowiem na znacząco niższy koszt niż futurystyczne rozwiązania konkurentów. Jest jednak jedno małe ale. Szwedzki program A26 ma historię godną polskiego Gawrona. Pierwszy okręt dla Szwecji miał być gotowy w roku 2022. Potem przesunięto termin na 2027, a teraz mówi się już o latach 2031-33, czyli mają już prawie dekadę opóźnienia, w trakcie której koszty programu na domiar złego niemal się podwoiły. Co prawda według nieoficjalnych informacji Szwedzi mogą oddać nam nawet własne jednostki, które budują teraz dla siebie, ale to jeszcze nie jest przesądzone. Dobrze byłoby mieć taki bufor, biorąc pod uwagę, że ich terminy lubią się rozjeżdżać. Dodatkowo już w 2027 polscy marynarze mają dostać okręt pomostowy, żeby nie stracić kompetencji. To oznacza, że zamiast czekać kolejną dekadę, dywizjon okrętów podwodnych może relatywnie szybko wrócić do życia. Teraz wszystko zależy od tempa negocjacji. Umowa międzyrządowa ma być podpisana do końca tego roku, a umowa wykonawcza z Saabem najpóźniej w pierwszej połowie 2026. Jeśli harmonogram zostanie dotrzymany, polska flota podwodna może odrodzić się szybciej niż ktokolwiek zakładał. O ile rzeczywiście wszystko pójdzie zgodnie z planem. Czy będzie to dobra decyzja rządu? Wielu ekspertów w tym zakresie twierdzi, że tak. Nawet opozycja cieszy się z tego zakupu, a to już świadczy naprawdę wiele. Moim zdaniem to dobrze, że w końcu w tym kierunku cokolwiek się zadziało, ale musicie wiedzieć, że ten zbrojeniowy poker toczy się tak naprawdę na kilku innych stołach. Praktycznie w tym samym czasie MON podpisał kluczową umowę na dostawę nowoczesnych pocisków rakietowych AIM-120D3 dla naszych F-35. Jednak prawdziwa rewolucja w finansowaniu armii dopiero nadchodzi. Rząd ujawnił już rąbek tajemnicy co do tego, na co pójdzie ponad 40 miliardów z programu SAFE. I okazuje się, że przede wszystkim na drony i zaawansowane systemy antydronowe. Także w końcu możemy podziwiać, jak nasza armia wejdzie w nowoczesne stadium. Do tego dochodzi też projekt Bezpieczny Bałtyk, czyli ochrona naszej infrastruktury krytycznej na dnie morza oraz zdobycie zupełnie nowej dla Polski zdolności tankowania w powietrzu. Aż 89% z tej kwoty ma zostać wydane w polskim przemyśle zbrojeniowym i to jest naprawdę kluczowa informacja. Mam nadzieję, że tak właśnie się stanie i w końcu będziemy wspierać lokalnych producentów i zakończy się era kupowania głównie za granicą. Dajcie koniecznie znać, czy pakt z Szwedami wejdzie nam na dobre i czy odbudowa podwodnego potencjału Polski to dobry ruch. Czy państwo polskie przejmie Carrefoura? Ryzyka i szanse sensacyjnego pomysłu rządu. Pamiętacie te żarty o Żabce Plus i nowym narodowym warzywniaku? Wtedy brzmiało to jak ponury żart albo kolejna fantazja poprzedniej władzy. Mamy jednak rok 2025 i okazuje się, że punkt widzenia zależy wyłącznie od punktu siedzenia. Wyobraźcie sobie, że Ministerstwo Rolnictwa właśnie dało zielone światło, aby ta zła i rzekomo niepotrzebna grupa KGS, czyli Krajowa Grupa Spożywcza, weszła do przetargu o polską odnogę sieci Carrefour. Skąd wziął się pomysł na wyprzedaż aktywów Carrefour Polska, dowiecie się z tego odcinka. Warto nadrobić. Pytanie jednak, dlaczego rząd chce ładować miliardy złotych w reanimację trupa, którego Francuzi muszą jak najszybciej się pozbyć. Wiceminister Kołodziejczak widzi w tym na przykład szansę na potentata handlowego, a Marek Sawicki z PSL-u wprost mówi o bezpieczeństwie żywnościowym Polaków. No i co? W teorii brzmi to naprawdę dumnie, ale spójrzmy na naszego potencjalnego kupca. Krajowa Grupa Spożywcza to firma, która świetnie zna się na produkcji cukru, mąki i nasion, ale ma zerowe doświadczenie, jeśli chodzi o handel detaliczny. To tak jakby kazać rolnikowi wsiąść do bolidu Formuły 1, tylko dlatego, że świetnie prowadzi traktor. Co gorsza, KGS wcale nie śpi na pieniądzach. Zysk netto grupy drastycznie spadł, a prognozy na bieżący rok obrotowy mówią o stracie sięgającej ponad 600 milionów złotych. Skąd zatem wezmą grube miliardy na zakup podupadającej sieci handlowej? Odpowiedź jest oczywiście prosta i brutalna. Z naszej kieszeni. Konieczne byłoby gigantyczne dokapitalizowanie tego podmiotu ze skarbu państwa. W dobie ogromnej dziury budżetowej rząd chce wydać pieniądze podatników na mrzonkę o polskim gigancie w handlu detalicznym. Nie zrozumcie mnie źle, kibicuję propolskim inicjatywom, bo w tym sektorze oprócz Dino nie mamy tak naprawdę nic. Natomiast nie jestem w stanie uwierzyć, że z obecną sprawczością ten rząd byłby w stanie zrestrukturyzować ten biznes i wznieść go na dawne wyżyny. Na dodatek spółki Skarbu Państwa przyciągają polityków jak magnes. Już teraz w zarządzie KGS widzimy karuzelę kadrową. Nowym prezesem został weteran PSL-u, a do zarządu trafiają ludzie z klucza politycznego. To przecież jasne, że tego typu kadra nie ma kluczowych kompetencji, które pozwalają prywatnemu biznesowi optymalizować struktury i procesy wewnątrz takiego molocha jak Carrefour. Wyobraźcie to sobie zresztą, państwowa sieć sklepów zarządzana z politycznego nadania, która miałaby konkurować z takimi maszynami jak Biedronka, Lidl czy Dino. O tym ostatnim zrobiliśmy zresztą osobny odcinek, do którego warto zajrzeć, bo pan Biernacki Najpewniej zatkał swoją strategią ostatnią lukę na tym rynku. Dlatego uważam, że przejęcie Carrefoura przez państwową spółkę to gotowy przepis na katastrofę i dokładanie do interesu ze wspólnej skarbonki. Mamy zresztą świeży przykład tego, jak kończy się handel, który nie nadąża za rynkiem. Pamiętacie legendę, jaką kiedyś była marka Społem? Niedawno łódzkie Społem ogłosiło upadłość i zwalnia ludzi grupowo. Swoją drogą, może to jest ciekawy temat na odcinek o barwnej historii Społem. Zamówienia jak zwykle składamy hashtagiem w komentarzu. Wszystko wskazuje na to, że państwowy Carrefour czekałby podobny los. Chociaż w tej kwestii naprawdę wolałbym się mylić, bo przydałby nam się kolejny narodowy czempion pokroju Orlenu. Natomiast jeśli dojdzie do tego przejęcia, to scenariusz jest raczej dość przewidywalny. Najpierw wydamy 8 miliardów złotych na zakup, potem kolejne miliardy na restrukturyzację i pokrywanie strat, a za kilka lat czy dekadę po serii gigantycznych skandali i wypłat dla polityków sprzedamy ten majątek za bezcen, żeby tylko pozbyć się problemu. Albo co gorsza, każdy kolejny rząd będzie trzymał go jako dojną krowę, którą będzie próbował reanimować jako tą naszą dumę narodową. Moim zdaniem władza po prostu nie ma wystarczających kompetencji, aby na tak trudnym, niskomarżowym i nasyconym rynku zdziałać cuda z hipermarketami. Ale może się mylę. Chętnie poznam wasze opinie w tym temacie w komentarzach. Czy rząd powinien przejąć Carrefoura? Dajcie znać na dole. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten materiał. Polecam też poprzednie odcinki, zwłaszcza ten o problemach Carrefoura, ten o mrocznej historii Pepsi, czy o tym, jak Dino podbiło Polskę. Ofertę partnera kanału znajdziecie natomiast w opisie filmu, a jeśli doceniacie naszą pracę, to zostawcie hashtag BizWeek. Do zobaczenia już za moment.